Próbujemy sobie zrobić dużą grę, z wydawcą oczywiście. Polityka, strategia. Polityka, strategia. My to już... My się chyba orientujemy w tym temacie już co nieco, co? Strategia polityczna. Coś może jak Europa Universalis na przykład. Yy, Mazo... <laughs> Mazowia Universalis. O, czy chcę wywiad zrobić? No zróbmy szum, zróbmy szum, zróbmy szum. Mamy, mamy na to hajs, mamy na to środki. Zróbmy szum. Dialogi odpadają kompletnie. Projekt poziomów i sztuczna inteligencja będzie istotna. Raczej. O, a te cyfry spójrzcie, oj, będzie dobrze, będzie, musi być dobra gierka z tego. Na konwencie G trzy pierwszy raz wystąpiliśmy na dużym stanowisku. Mamy czterysta, od, czterysta tysięcy odwiedzających. Na siedemdziesiątym piątym miejscu się uplasowaliśmy. Wyśmienicie. Nasz największy projekt właśnie wypuszczamy. Rozgłos dwieście osiemdziesiąt dwa, no. Pierwsze recenzje. Okej, recenzje naprawdę skrajne, bo skakało od jedynki do dziesiątki, ale siedem, osiem, osiem, no i siedem. Wyszło spoko, jak na taką pierwszą wielką grę. Milion w pierwszym, milion trzysta w pierwszym tygodniu. Przenieś firmę z parku technologicznego do nowego budynku. osiem milionów. Przechodzimy do trzeciego biura i jesteśmy teraz w trzecim biurze. I moi, moi drodzy, ostatnie biuro odblokowane już właściwie w tym momencie.